Witam serdecznie. M W G Kaszuby, edycja dwa tysiące dziewiętnaście. Właśnie tutaj wymusiłem trochę oblot dla tych gołębi, bo w nadchodzącym tygodniu mają się rozpocząć loty treningowe. Jak widać, tam gołębie już w grupach trenują. Jedna, druga, tutaj trzecia grupa. Część gołębi siedzi na gołębniku. Dzisiaj jest sobota, trzeci sierpień. Widać, są gołębie, które bardzo wysoko już idą w chmury. Ale myślę, że te kilka treningów z bliskich odległości, które w przyszłym tygodniu planuję odbyć, spowodują, że te gołębie zaczną intensywniej trenować i również tutaj przy gołębniku. Co roku to się sprawdza, także podobnie jak w zeszłym roku zaczniemy koło siódmego sierpnia loty treningowe. Jeżeli chodzi o zdrowie, to odpukać jeszcze na gołębniku nie, nie było adeno. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale jakiegoś tutaj wybuchu choroby nie, do tej pory nie stwierdziłem. Może też dlatego, że cały czas są podawane w, gdzieś w ilości dwudziestu do trzydziestu procent granulat z firmy T J W. Również od pana doktora Dobkowicza preparat i z G P S-u Colikill. Także myślę, że te preparaty tutaj też yy, powodują, że yy, te, ta choroba się nie rozwija.
Jedna grupa gdzieś zginęła z pola widzenia. No, jak widać, gołębie odlatują. O, dzisiaj gołębie dostają na karmę olej czosnkowy. Do tego taką mieszankę ziołową zrobiłem. Tutaj zmieszałem Adenostop od doktora Dobkowicza, Mykowet, yy, Mykowet, Proimmuno, taki preparat yy, z T J W. Jak, no, oczywiście w karmie jest ten granulat z T J W Adenostop. Karma ogólnie jest lekkostrawna. Do wody gołębie dostaną dzisiaj yy, Candy Vet z Centrum Zdrowia Gołębi. Ostatnio lekarz weterynarii Ryszard Chorąży był i tutaj taką kurację między innymi teraz przed sezonem lotowym zalecił. Tak w kierunku chorób grzybicznych między innymi, zapobiegawczą. Zawsze tutaj mieszam w takim większym pojemniku, żeby te wszystkie preparaty sobie wymieszać. Ten preparat Adenostop od doktora Dobkowicza jest obecnie ma inny skład. Więcej ziół jest dodany. O, jak trochę obecnie to gołębie tą karmę dostaną teraz do jedzenia. Część gołębi, jak widać, do gołębniku siedzi, a część tutaj trenuje. Jedna grupa to jest praktycznie w chmurach. Nie wiem, czy ją obejmę tutaj. Czyli czas to jest jakby znak, że można rozpocząć treningi gołębi. Na tym dzisiaj kończę. Dobry lot.